Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Volvo V sześćdziesiąt T osiem. A w zasadzie to zapraszam do testu silnika, czy tam zestawu silników T osiem w Volvo V sześćdziesiąt. Szczegółowy test V sześćdziesiąt jest już na kanale i link do niego jest w opisie oraz przypięty na karcie gdzieś tutaj na górze. Skupmy się więc na wadach i zaletach napędu T osiem. Po pierwsze, co to znaczy T osiem? T osiem to według nowej nomenklatury Volvo hybryda typu plug-in, w skład której wchodzi silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów oraz silnik elektryczny. Benzynowy ma moc trzystu trzech koni, a elektryczny osiemdziesięciu siedmiu. Przynajmniej tak jest w Volvo V sześćdziesiąt. Łącznie moc układu to trzysta dziewięćdziesiąt koni. Wynik imponujący i godny sportowych odmian takich jak Audi S cztery czy Mercedes C czterdzieści trzy A M G lub B M W M trzysta czterdzieści. Również osiągi na papierze są naprawdę imponujące. Od zera do stu szwedzkie kombi powinno przyspieszać w cztery przecinek osiem sekundy. Oczywiście zrobiłem pomiar przyspieszenia i wynik to pięć przecinek jeden sekundy. Ale jest tutaj mały haczyk, bowiem testowany egzemplarz miał minimalny przebieg poniżej tysiąca kilometrów. W zasadzie jak go odbierałem, to miał poniżej dwudziestu kilometrów, a podczas nagrywania przyspieszenia niewiele ponad stu pięćdziesięciu, no coś koło dwustu. A podobno do tysiąca kilometrów Volvo posiada nieco inną mapę, stąd też osiągi mogą się jeszcze trochę różnić od deklarowanych. Aha, i spokojnie, rozmawiałem z Volvo Polska i taki pomiar potwierdzili, że spokojnie mogę robić. Jedynie co trzeba pilnować zawsze, to oczywiście temperatura cieczy chłodzącej i oleju. Ładny czas przyspieszenia do stu, jednak potem jest już znacznie gorzej. I do dwustu samochód robił czas sto dwieście na poziomie siedemnastu sekund, co dla niemal czterystu koni jest bardzo przeciętnym czasem. Dla porównania, Audi A cztery, tylko już w sedanie, a nie w kombi, z silnikiem dwa zero o mocy dwustu pięćdziesięciu koni, robi również siedemnaście sekund sto dwieście, a ma przecież niemal sto pięćdziesiąt koni mniej. Ale załóżmy, że to jeszcze kwestia słabszej mapy, bo auto ma minimalny przebieg. Co zatem jeśli zmierzymy samochód, ale z rozładowanymi akumulatorami? Cóż, taki test również przeprowadziłem. Tutaj też taka ciekawostka, że nie tak łatwo rozładować te akumulatory do zera, bowiem tam zawsze coś tego prądu jest. Dlatego też nawet jeśli wskazanie poziomu naładowania akumulatorów już nie wskazuje żadnego zasięgu, i tak pierwsze metry możemy pokonać bezszelestnie, na samym silniku elektrycznym. Ale pora na przyspieszenie.
Jak widzicie po czasach, z rozładowanym akumulatorem Volvo V sześćdziesiąt T osiem przyspiesza do stu w czasie pięć przecinek cztery sekundy, czyli już o zero przecinek trzy sekundy gorzej. sto dwieście również jest wolniejsze, tutaj już o zero przecinek sześć sekundy. Nie są to duże różnice, wręcz nieodczuwalne. W ogóle można tak operować gazem, że da się przyspieszać na samym elektrycznym silniku i to całkiem żwawo. Pomimo iż nie ma on za dużo mocy, bo tak jak mówiłem na wstępie osiemdziesiąt siedem koni, to bez problemu napędza spore szwedzkie kombi. Ba, udało mi się nawet osiągnąć sto dwadzieścia kilometrów na godzinę jadąc na samym elektryku. <laughs> Nieźle. Cisza panująca w tym samochodzie jest cudowna, zwłaszcza że Volvo jest bardzo, ale to bardzo dobrze wyciszone. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale każdy model T osiem Volvo ma napęd na wszystkie koła. Nie jest to jednak zwykły napęd, bowiem przednią oś napędza silnik spalinowy, a tylną elektryczny. Co więcej, silniki nie są połączone wałem, stąd też napęd jest dość specyficzny. Co zresztą zobaczycie na moich testach na rolkach. Widać, że na przykład, żeby zjechać z tylnych rolek, musimy mocniej wcisnąć gaz, żeby załączył się silnik spalinowy i nas wyciągnął. Odwrotnie nie ma żadnego problemu, bowiem elektryk załącza się jako pierwszy i nas szybko wyciąga. Możemy też włączyć tryb Constant A W D i wtedy od razu zarówno z przednich, jak i tylnych rolek nas samochód wyciąga. Gorzej jest na skosie, gdzie Volvo V sześćdziesiąt naprawdę długo się męczyło, żeby z nich zjechać. Nie pomagało ani włączenie kontroli trakcji w tryb sport, ani aktywacja trybu stałego napędu A W D Constant A W D. Gazem musiałem operować bardzo mocno i dopiero wtedy auto zjeżdżało. A i tak mam wrażenie, że tylko dlatego zjechało, że się lekko ześlizgiwało na końcu z rolek. Ten napęd tak naprawdę daje nam przede wszystkim kopa ze świateł. No dobra, a jak jest z kwestią ładowania? Bowiem Volvo V sześćdziesiąt T osiem to hybryda typu plug-in, więc możemy ją ładować z kabla. Owszem, można i trzeba pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, kabel jest dość krótki, bo ma cztery i pół metra, stąd też trzeba pamiętać, aby się dobrze ustawić do ładowarki. No właśnie, ładowarki. Kabel dołączony do V sześćdziesiąt T osiem podłączamy do gniazdka dwieście trzydzieści, a nie do szybkich ładowarek. A to oznacza długi czas ładowania, który wynosi niemal cztery i pół godziny. Teraz pewnie myślicie, że jak to długo, skoro pełne ładowanie przykładowo Nissana Leafa z takiego gniazdka dwieście trzydzieści trwa ponad szesnaście czy tam osiemnaście godzin, a Audi e-tron ponad trzydzieści godzin. Prawda, ale tamte auta są w pełni elektryczne, a Volvo V sześćdziesiąt T osiem tylko jest wspomagane silnikiem elektrycznym, stąd też jego akumulatory mają kilkukrotnie mniejszą pojemność i starczają na ciągłą jazdę elektryczną na dystansie około trzydziestu pięciu kilometrów.
Czy to mało? Sam nie wiem. Jeśli ktoś ma infrastrukturę, żeby ładować w domu czy też w pracy, to jest to wystarczające. Zobaczcie, jadąc zupełnie normalnie, zrobiłem spalanie poniżej jednego litra, dokładnie zero przecinek osiem litra i to na dystansie szesnastu kilometrów. Pokonując ten sam dystans, z tym, że już w dzień i z rozładowanymi akumulatorami, potrzebowałem niemal dziesięciu litrów. Różnica ogromna. Chociaż też warto pamiętać, że przez to, że auto miało bardzo mały przebieg, miało inną mapę, przez tą mapę może palić więcej. Ale wciąż pewnie może to być coś około dziesięciu albo dwudziestu procent więcej. Volvo V sześćdziesiąt T osiem oferuje też dwa dodatkowe tryby, czy też opcje, które aktywujemy z poziomu dotykowego ekranu. Chodzi tutaj o ładowanie baterii za pomocą silnika spalinowego albo zablokowanie baterii. To pierwsze, zwiększam spalanie silnika spalinowego tylko po to, żeby naładować szybciej silnik elektryczny. Moim zdaniem bez sensu. Druga opcja to blokowanie akumulatora, czyli możemy zablokować tą energię i użyć jej później. To ma potencjał, chociaż na dobrą sprawę nie wiem, w jakiej sytuacji chcielibyśmy tego użyć. Volvo V sześćdziesiąt T osiem na silniku spalinowym jest bardzo ciche, więc chęć niewybudzenia sąsiadów raczej nie wchodzi w grę. Może chodzi o jakiś wjazd w ekostrefę w centrum miasta czy coś? Być może. To, co mi się podoba w jeździe V sześćdziesiąt T osiem, to reakcja na gaz, która dzięki silnikowi elektrycznemu jest błyskawiczna i aż wciska w fotel. No coś pięknego. Podoba mi się też ta idealna cisza płynąca z silnika elektrycznego, która razem ze świetnym wyciszeniem daje super klimat. Do tego jest też opcjonalne audio Bowers and Wilkins, które jak zwykle w Volvo działa wyśmienicie. Nie jestem audiofilem, ale to gra naprawdę wspaniale. Pewnie dlatego kosztuje ponad czternaście tysięcy złotych, ale ma aż piętnaście głośników i moc tysiąca stu watów. Są też jednak elementy, które mnie denerwowały w V sześćdziesiąt T osiem. Przykładowo wolant od skrzyni biegów i jego działanie. W odmianie T osiem jako standard mamy inny drążek, czy tam gałkę zmiany biegów, która jest zdobiona ze szkła kryształowego Orrefors. Wygląda dość ciekawie, ale nie w tym rzecz. Chodzi o sposób działania, bowiem żeby ruszyć, trzeba drążek dwa razy pociągnąć do siebie, żeby przeskoczyć z trybu P na D. Po drodze przeskakujemy nad N. Trochę dziwne i niewygodne. Zazwyczaj w każdym aucie mocniejsze pociągnięcie automatycznie przepina nam na tryb do jazdy, czyli D Drive. To samo w drugą stronę. Żeby włączyć wsteczny, musimy popchnąć dwa razy. Dziwne. W ogóle szklany drążek zmiany biegów jest jedną z dwóch rzeczy w kabinie, po której poznamy, że mamy do czynienia z odmianą hybrydową. Druga rzecz to duży tunel pomiędzy nogami pasażerów tylnej kanapy, gdzie ukryto część instalacji elektrycznej. To oznacza, że jeśli chcemy jechać w pięć osób, to na środku będzie nieco mniej komfortowo. Również w bagażniku pod podłogą znajdziemy część instalacji, która według producenta nie zabiera nam nic z przestrzeni bagażnika. V sześćdziesiąt w odmianie hybrydowej ma bagażnik o pojemności pięćset dwadzieścia dziewięć litrów, czyli tyle samo co zwykłe V sześćdziesiąt. Aha, przypomniało mi się jeszcze co do kabla. Otóż Volvo ma w opcji kabel ośmiometrowy za tysiąc siedemset sześćdziesiąt złotych i jest on opisany jako Mode trzy. W standardzie mamy Mode dwa, czyli taki, który obsługuje mniejszy prąd. To może oznaczać, że w opcji Volvo może się ładować nieco szybciej.
Pora na cennik. Cenę V sześćdziesiąt T osiem będę porównywał do odmiany T osiem, bo tak naprawdę to właśnie T osiem jest oparte o silnik T sześć, tylko dodatkowo mamy silnik elektryczny. To tak w takim dużym skrócie. Tak więc T sześć z silnikiem dwa zero o mocy trzystu dziesięciu koni z napędem na cztery koła i automatyczną ośmiostopniową przekładnią kosztuje dwieście szesnaście tysięcy sześćset złotych w odmianie Inscription. Porównuję wyposażenie Inscription, bowiem hybrydowe T osiem zaczyna się właśnie od tej wersji. T osiem o mocy łącznej trzystu dziewięćdziesięciu koni i również napędem na cztery koła i skrzynią ośmiobiegową kosztuje dwieście czterdzieści siedem tysięcy i trzysta złotych. Jednak ma w standardzie od razu panoramiczny dach, który dla T sześć Inscription wymaga dopłaty sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Co ciekawe, w cenniku jest napisane, że jest to standard dla wersji T osiem, ale i jednocześnie opcja niedostępna dla plug-in hybrid. Hmm. Ja tylko przypomnę, że T osiem to jest właśnie plug-in hybrid. Okej. Tak więc różnica pomiędzy T sześć a T osiem to realnie dwadzieścia cztery tysiące i dwadzieścia złotych. Czy to dużo? Cóż, jeśli ktoś robi dziennie po dwadzieścia trzydzieści kilometrów i ma dostęp do ładowarki, najlepiej darmowej, to jest różnica, która się zwróci po około czterdziestu sześciu tysiącach kilometrów. Zakładam, że za prąd nie płacimy, a Volvo będzie normalnie paliło około dziesięć litrów w mieście, a benzyna kosztuje pięć złotych i dwadzieścia groszy. To są jednak warunki nierealne, wręcz laboratoryjne, bo za prąd trzeba płacić, a Volvo raz będzie paliło mniej, raz więcej, a paliwo raz będzie tańsze, a raz droższe. Ale tak czy inaczej, poniżej tych czterdziestu sześciu tysięcy kilometrów ta kwota nam się nie zwróci. Sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to się Wam opłaca. Ja tylko powiem, że samo Volvo V sześćdziesiąt, nienależnie czy z T osiem, czy z innym silnikiem, jest naprawdę świetnym samochodem. Po pierwsze pięknym, po drugie prowadzi się naprawdę dobrze i bardzo komfortowo. Jest przestronne i świetnie wykonane. W zasadzie jedyne, czego bym chciał więcej, to lepszych osiągów. Ale klienci Volvo to nie typ ludzi, którzy lubią szybką jazdę, a raczej bezpieczną. A pod tym kątem Volvo wciąż ma wiele, a nawet bardzo wiele do zaoferowania.